No, witajcie, z tej strony Benny.
I Kacpi, siemka. Dzisiaj robimy unboxing naklejek ze strony smart cubing kropka p l.
E, naklejeczki te wysłał nam Marek, e, a są to e, wszystkim dobrze znane e, naklejki od Józka. Jest ich tutaj dosyć sporo, dlatego postanowiliśmy nakręcić taki krótki unboxing. Damy, żeby nic tam nie przeciąć. No i zobacz, tam coś jeszcze jest.
Zobaczymy.
Jest rachuneczek, to
Oferta jest już cała pusta.
ok. Śmieci stąd weźmiemy. I tutaj co my tu mamy? Może to poodwracam. Jest tu dużo, tu jest czternaście czy piętnaście setów, już dokładnie nie pamiętam. Zaraz wam pokażemy też łącznie z kostkami, na które to będzie. Może tak, co tu mamy? Zobaczmy w ogóle, jakie są odcienie tych naklejek. Oczywiście w każdym folia transferowa. Zielone oczywiście. No wszystkie, bo wszystkie wzięliśmy fluo z jasnymi niebieskimi.
No tak, bo nam się bardzo podobają.
Ładny fluo yy, zielony. Jak mówiłem, jasny niebieski. Pomarańczowy, mocno żarowiasty.
O, świeci.
Fluo oczywiście czerwony. Seledynowy, czyli żółty. No i czarny z białym, ponieważ józek zawsze daje i taki, i taki. I bardzo fajnie, bo akurat mamy, y, wszystkie będziemy raczej kostki białe oklejać i musimy się zastanowić, czy damy białe, czy czarne. Ok, włożysz to?
Dobra. Tak, może.
No i tak, na co zamówiliśmy? Zamówiliśmy,
Na ósemkę, jak widzieliście.
tak, to, to naklejeczki, pokaż na chwilkę.
Na ósemeczkę.
To będzie na ósemeczkę. Tutaj dwa, cztery, sześć to na siódemeczkę.
Tak. To są na siódemeczkę, tamte były.
No, znaczy mamy na dwa, dwa sety są na siódemeczkę.
No, dwa sety.
Tu jest drugi set na siódemkę. Dwa, cztery. Tu mamy na,
Szóstkę.
na szósteczkę.
Tutaj mamy piątkę, jedną z Florianem, jedną bez Floriana.
Mhm.
Jak widzicie.
No, tutaj czekaj, teraz będzie Florianem i bez na piąteczkę.
Co my tu dalej mamy? Na czwórkę, z tym, że nie wiem, czy tu akurat będziemy czwórkę oklejać, bo akurat nie wiem, czemu zamówiliśmy o jeden komplet mniej i prawdopodobnie będziemy oklejać Linglonga, ponieważ Linglong jest idealnie dopasowany tak jak czwórka, także prawdopodobnie sobie okleimy akurat z tego seta albo czwórkę, albo Linglonga.
Dopasowane do czwórki.
Przy następnym zamówieniu zamówimy znowu.
Następnie mamy dwa sety na trójkę, normalne
Na zwykłą trójeczkę,
sety i jedno na dwójeczkę.
na dwójeczkę. Co mamy dalej? Dalej mamy na dwa sety na Megaminxa.
Megaminxa.
Jeden, drugi. O, zobaczmy jak, albo to na koniec, zobaczymy jeszcze, jakie są kolory w Megaminxie.
Dobrze.
E, tutaj do Square'a.
A, bardzo fajne.
Tutaj do Scuba.
Scuba. Teraz zobaczymy, jakie mamy kolory w Megaminxie. Tutaj zielony i ciemny zielony.
Tutaj, bo nie będzie widać. I teraz zobaczymy tak na szybko. O, fajny taki beżowy.
Bardzo ciekawe.
Mhm, ładne kolorki.
Mhm. Bardzo fajne.
No i to by było chyba na tyle. Taki krótki unboxing, bo to tylko w zasadzie naklejeczki, ale chcieliśmy też je pokazać. Bardzo polecamy Smart Cubing. Stronka, fajne, fajne naklejeczki od Józka. Bardzo słyną z dobrej jakości. No i teraz też na naszych kosteczkach będą. Polecamy.